Ej, ale można latać chyba. Ej, lecimy!
Dawaj, klej taśmą!
Lecimy! Taśma, taśma, taśma!
Nauczysz się w końcu latać.
Ło! Driftem, Adrian! Zaczynamy podniebną wojnę Warbirds. Mamy tutaj Wilga numer 1, Wilga numer 2, pilot numer 1, pilot numer 2. Akcja, poszli! Uuu! O, blisko, blisko, blisko. Kto kogo zetnie? Akcja. Ło! <laughs> Ej, Krystian, ale ty serio chcesz go zbić?
Pa, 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 pa.
O! Akumulatory CNHL są już dostępne w naszym sklepie.
Pasują do Twoich samolotów, samochodów oraz
Dronów, łodzi i helikopterów. A z kodem rabatowym CNHL5 otrzymujesz
5% rabatu na wszystkie akumulatory marki CNHL.
Słuchajcie, ja żartowałem ogólnie, ale widzę, że chłopaki wzięli sobie to na ambicje i naprawdę próbują <laughs> siebie strącić. <laughs> O, uwaga, Adrian nisko. Krycha! Krycha, ty kretowiczu. Uwaga, będzie spięcie. Oj, blisko było. Oj, teraz. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. To Krycha ucieka, Adrian zacina.
Wiesz, ciężko wyczaić, gdzie Krystian leci, bo patrzysz na stół cały czas, nie?
Tutaj mamy... Tak, tutaj mamy trochę za dużo płaszczyzn do namierzenia. Wow! <laughs> Wow! Wow! <laughs> Kurde, ciekawe, czy to kamera ujęła. Bo facjaty filmowały. <laughs> Krycha ucieka.
Ale straszny wiatr jest.
Słuchajcie, Krycha się przestraszył, bo Adrian naprawdę chce go strącić.
Ty, ja nie wiem, czy my się nie dotknęliśmy.
Ja widziałem cień na moim.
Wcześniej dotknęliście się chyba, tak mi się wydaje. O, blisko. Ale faza. Krystian już będzie powoli podchodził do lądowania.
Jeszcze na razie nie, bo mocno wieje. Patrz, góry mnie ciągnie.
Mocno wieje. Krystian zwieracze zacisnął.
Tak, no.
<laughs>
Jeszcze w taki wiatr to nie latam.
Czyli mamy pojedynek. Dwie wilgi, Adrian kontra Krystian. Adriana czerwono, żółta, niebieska wilga Krystiana.
Dobra, oczywiście nic nie widać, jak to w lotnictwie jest. Dwa samoloty latają?
No.
Gdzie?
O, tam o! Ej, panie! Powiem ci, że...
Podejście na drugi krąg? Nie, zrobimy teraz to, Krystian, jedziesz. Uwaga, Krycha leci!
No nie wiem.
Ale strasznie wolno podchodzisz, Krystian, super. Brawo, brawo ty.
Ale się zepsuło.
Zestresował się chłopak.
No, grubo.
Adrian wjeżdża na grubo.
Ty, ale nie w moją wilgę.
Uuu, ale pięknie.
Dobra.
Czyli zrobiłeś międzylądowanie, przygotowujesz się do czegoś?
Nie.
Jak nie? Do wojny samolotów.
A no tak. No do samolotów się <laughs> przygotowuję.
Ło! Driftem, Adrian! Co za zgret! Driftowanie samolotem RC. Ale idzie, skubany! Ale ma przyczepę! Ale ma przyczepność, to za chłop! Nie wie... <laughs>
A mamy śmigła.
O, śmigło, śmigło, śmigło! Przesadziłeś, Adrian.
Tylko, a śmigieł nie mamy. Tak się kończy driftowanie samolotu.
To co, już nadriftował, tak?
No, śmigło i co? I jeszcze mocowanie tu mi troszeczkę pękło. Muszę.
Uuu, a tu pięknie żywicą kleiłeś. Pękło?
Ale to podkleję to jeszcze jest. Jeszcze do...
A te kółko tutaj to też tak ma być?
No mam tutaj, no.
O te kółko?
No nie no.
Aha. A te śmigło, że tutaj jedna łopata, to jest jednołopatowe?
No.
A my mamy w sklepie takie dostępne? Nie wiem, czy teraz znajdziesz takie jednołopatowe.
No jak?
<laughs> Wszystko dla filmu, wszystko dla was, wszystko pod publikę. Przygotowaliśmy specjalną ofertę gadżetów oraz odzieży modelarskiej. Posiadamy w sprzedaży bluzy, koszulki, czapki oraz kubki, otwieracze do napojów, długopisy i podkładki pod mysz. Już dzisiaj zajrzyj na naszą stronę internetową i wyposaż siebie oraz swój warsztat w coś modelarskiego. Ale machnęło mnie! Dawaj, Krycha za mną! Krycha, dawaj za mną, ja na biegu jałowym będę śmigał.
Ja na pół gazie jestem teraz.
To dawaj gaz!
O, dobry!
To jest leszcz numer 1, a to jest leszcz numer 2.
A pokażcie największego leszcza, który jest za kamerą!
Czekaj, ja chciałem pokazać największego leszcza. Tu jest leszcz. <laughs> Rozwalił dziś samolot.
I to nie w locie.
<laughs> Driftując. I to nie w locie, widzicie? To trzeba mieć talent. Słuchajcie, co Krycha? Kolejne starcie robimy zaraz. Wymiana pakietów i tym razem na pewno się zbijemy. Aha.
Ale on to zapala, ty.
Nareszcie w tym sezonie rozwalimy pierwszy raz samolot. O, lecimy.
Proszę pana, co tu było złe?
Tu były złe te tory, wiatr i tory były też złe.
A podwozie jak?
Podwozie było złe i podwozie było też złe.
Chyba.
Ej, ale można latać chyba. Ej, lecimy!
Dawaj, klej taśmą!
Lecimy! Taśma, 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 taśma!
Śmigło.
Adrian, weź daj mi swoją łopatkę ze śmigła, ja dokleję, zaraz będziemy latać. Dobra, słuchajcie, tak bez bajery, silnik jest w porządku, więc tylko wymieniamy śmigło i tutaj kleimy delikatnie i mamy gotowy model do lotu po wyjęciu z pudełka.
Czyli co, jeszcze 10 kilo taśmy, 5 kilo kleju.
Tak, na pewno, na pewno. Ja myślę, że ogólnie tutaj klejenie tego to zajmie mi jakieś 3 minuty, także za 10 minut lecimy dalej.
O, a tu co? Klapka.
To jest klapka.
Klapka.
Słuchajcie, wiem, gdzie teraz jest kluczowa strefa zniszczenia w moim samolocie.
Gniotu.
<laughs> Zgniotu. Słuchajcie, jak w drzewie można słoje liczyć. Raz, dwa, trzy i cztery. <laughs> Teraz dwa słowa do księdza prowadzącego.
Nauczysz się w końcu latać.
Nauczę się.
Odezwał się?
Nie, ja w tym sezonie naprawdę dobrze latam. To jest moja pierwsza kraksa. <laughs> Tak, i pewnie dlatego taki samolot poklejony. <laughs> Nie, ogólnie bardzo fajnie się latało. Polecam ten model jako dla początkujących modelarzy. Dobra, wariaty, jeżeli chcecie być na bieżąco z takimi fajnymi akcjami, dawajcie znać na Facebooku, piszcie w komentarzach różne rzeczy, że nas nie lubicie i trzymajcie się, pozdro, techno. Pomachaj, Krystian.
Czym mam pomagać?